Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Drodzy Państwo, no trwa w najlepsze oczywiście 34. wielkie okradanie ślepych Polaków. Na moim drugim kanale opublikowałem już rano film dotyczący całego tego przedsięwzięcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja tę nazwę, jak Państwo zauważyliście, przemianowałem. Wielkie okradanie ślepych Polaków. Zachęcam Państwa oczywiście do odwiedzin, którzy mnie tam nie subskrybujecie, żeby sobie ten film zobaczyć, żeby wszystko było jasne i żeby nie trzeba było już powtarzać w nieskończoność tego, co powinno być tak zwaną wiedzą powszechną. No ale ten teatrzyk w dalszym ciągu, drodzy Państwo, jeszcze się rozprzestrzenia tej tak zwanej pomocy Towarzystwa Wzajemnej Adoracji. Niejaki ksiądz, słuchajcie, bo jest taki ksiądz, już Państwu powiem, jak on się nazywa. To jest ksiądz, drodzy Państwo, Marcin Januszkiewicz. Ksiądz Marcin Januszkiewicz, nie znam tego pana księdza, podpisał takie oświadczenie, że, drodzy Państwo, nie życzy sobie tego, żeby kiedykolwiek być leczonym przez sprzęt zakupiony przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. On sobie tego nie życzy i nie życzy sobie także tego, żeby nawet, jak sam powiedział zresztą, gdy pojawił się na Orlenie, drodzy Państwo, żeby sobie kawkę kupić, powiedział: nie rozumiem, dlaczego chcąc napić się kawy na stacji jestem zmuszony do płacenia na prywatną fundację. Jeśli chcę napić się kawy, to chcę napić się kawy, a nie wspierać kogokolwiek. Można zrobić opcjonalnie, jak na przykład w Biedronce, a nie obligatoryjnie. Jest to naruszenie mojej wolności sumienia. I podpisał takie oświadczenie. Podobno takie oświadczenie można sobie tam wypisać, czyli możesz napisać, że w przypadku na przykład swojego odejścia z tego świata cały majątek swój przekazujesz na przykład na pana Donalda, żeby pan Donald z tego majątku mógł czerpać i żeby mógł dalej wspierać wszystkie swoje inicjatywy. No tak to wygląda, drodzy Państwo. Można też swój majątek przekazać na pana Jurka Owsiaka. Może to jest od razu lepsze, żeby wszystko wędrowało do rąk pana Jurka Owsiaka, bo ja myślę, że nawet w chlebie, słuchajcie, powinien być podatek dla pana Jurka, skoro już tak przekazujemy te wszystkie pieniążki. Skoro zorganizowanie wszystkich imprez w Polsce, w tym kraju, drodzy Państwo, gdybyśmy te wszystkie pieniądze wzięli na zorganizowanie tych koncertów, tych występów, te wszystkie samorządy to muszą zorganizować, muszą to pokryć z pieniędzy podatnika, żeby pan Jurek mógł zebrać trochę pieniędzy i następnie, prawda, 1/4 czy 1/5 z tego przekazać na zakup jakiegoś sprzętu do szpitala. To jest rzecz haniebna oczywiście, bo też szpitale byłyby wówczas o wiele lepiej wyposażone niż teraz, gdy robi to pan nasz wspaniały filantrop Jurek Owsiak. No a gdyby państwo zdecydowało się nie okradać Polaków i te szpitale wyposażyć, to oczywiście też tę sprawę dałoby się rozwiązać. No ale mamy tutaj, drodzy państwo, naruszenie mojej wolności sumienia. Pan ksiądz się wypowiada w tej sprawie, że naruszona została jego wolność sumienia. No bardzo dobrze, ja tutaj bym od razu, jeśli chodzi o księdza, to ja bym od razu walił z grubej rury i mówił, że to jest po prostu satanizm, że dobro nie może być zdeterminowane w skutku i na dobrych uczynkach, drodzy państwo, zarabiać nie można, ale to tak w skrócie oczywiście tutaj nawiązuję, bo pojawiła się pani prawniczka, która natychmiastowo zhejtowała pana księdza i powiedziała, że drodzy państwo, takie oświadczenie krąży nie tylko po social mediach, ale i w internecie. Ludzie to drukują, podpisują, tylko ludzie zapominają, że to nie ma żadnej mocy prawnej. Lekarz nie będzie sprawdzał, czy dany sprzęt do ratowania czyjegoś życia lub zdrowia jest zakupiony przez tę czy inną organizację. Abstrahując od tego, czy ktoś wspiera WOŚP, czy nie. Czyli generalnie możesz podpisać, ale jak tam będzie trzeba cię czymś wyleczyć, no to cię wyleczą, nikt tego nie będzie tutaj, prawda, sprawdzał, czy to jest kupione przez pana Jurka, czy przez pana Donalda, czy przez pana Zdziśka. No koniec, drodzy państwo, ale gdyby tak się stało, żebyś tam leżał na ulicy i ktoś by tam chciał ci, nie wiem, pomóc, bo miałeś jakiś wypadek i zobaczyłbyś sprzęt WOŚP-u, to wtedy musisz ostentacyjnie powiedzieć nie, koniec, wybieram po prostu zejście z tego świata niż poniżanie siebie i uczestniczenie w tym cyrku, prawda, w tym tyglu tak miernych emocji i instynktów na poziomie chociażby pomocy tym pieskom i tym kotkom, bo jak widzę te pomocowe robienie kariery, bo już wszyscy pomagają, już Schreiberowe, Rozenki Majdanowe, Steczkowskie, Dody, już pan Donald tam też stwierdził oficjalnie, że wreszcie zrobimy z tym porządek, żeby się nauczyć od piesków i od kotków wierności. No pan Donald to się chyba nie nauczy nigdy. Ale tutaj jeszcze, drodzy państwo, mam do przekazania informację w związku oczywiście z księdzem. No to jest też bardzo ważne. Mógł zacytować Mateusza 6, wersy 3-4. Ale ty, gdy dajesz jałmużnę, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a twój ojciec, który widzi w ukryciu, odda ci jawnie. No pan Jurek Owsiak oczywiście zabiera pieniądze polskiego podatnika i twierdzi, że je tam przekaże w takie miejsce, gdzie już wszyscy będą czerpać z tego korzyści, bo to jest piękna, fantastyczna sprawa. No i widzicie, i Bóg mu oddał, jawnie mu też Bóg oddał, mimo że on to zabiera poniekąd w ukryciu, zobaczcie, bo on to w ukryciu, on to wszystko robi dla dobra Polaków. Ci wszyscy, którzy, drodzy państwo, narzekają na NFZ, jak to oni płaczą, NFZ taki zły, a tutaj pan Jurek chociaż pomoże, no to ja myślę, że ci rzeczywiście powinni poddać się jakiemuś leczeniu i to najlepiej w zakładzie psychiatrycznym, bo tutaj nie ma mocy prawnej żadnej, tutaj nic nie ma mocy prawnej, tutaj już w ogóle nie ma żadnego prawa, wyobraźmy to sobie, a jeśli ktoś taki jak Owsiak, z taką przeszłością zresztą także, bo wiemy, że tych komunistów jest tutaj bardzo dużo, jeśli ktoś taki jak Owsiak ma, drodzy państwo, czelność uchodzić za człowieka o szlachetnej proweniencji albo filantropa w tej sytuacji, to jest to jedno wielkie nadużycie. Ale to nie jest wszystko, drodzy państwo, bo tych akcji jest naprawdę bardzo dużo.
Wyobraźcie sobie, że każde serce bije tak samo i strażacy z Rogoźna z rewolucyjnym sprzętem dla czworonogów w sytuacjach zagrożenia takich jak pożary, silne zadymienia czy wypadki komunikacyjne. Poszkodowanymi często są nie tylko ludzie, ale również czworonożni przyjaciele. Szybka i precyzyjna pomoc w takich momentach jest klucz. Teraz strażacy z Rogoźna zyskali narzędzie, które pozwoli im działać jeszcze skuteczniej i profesjonalnie, walczyć o zdrowie każdego ewakuowanego zwierzaka. Dzięki współpracy z Fundacją Ratujemy Zwierzaki jednostka OSP Rogoźno otrzymała specjalistyczną walizkę, która stała się stałym elementem wyposażenia wozu gaśniczego. To ważna zmiana. Sprzęt jest dostępny natychmiast podczas działań, co w ratownictwie ma ogromne znaczenie. Mamy 5 rozmiarów masek dla zwierząt. Podam na przykładzie psów. Od malutkiego szczeniaczka aż do dużego, dorosłego psa. I tutaj jeszcze powinny być maski dla krówki, dla świnki, bo ktoś też może wieść w samochodzie, bo bardzo lubi. Dla sarenki. Nie wiem, czy te maski wszystkie będą pasować, a jak ktoś sobie wiezie na przykład, nie wiem, legwana w samochodzie, no to też musi być maska tutaj dostępna, żeby to wszystko uratować, bo jak tego nie uratujemy i sami siebie też nie uratujemy, to nie wiadomo co, drodzy Państwo, z tym będzie. Pomysł dotyczący maseczek do tlenoterapii zwierząt zainicjował u nas druh Łukasz Felsman. Gratulujemy Łukaszowi i maski na pewno się przydadzą, ale oby się nie przydały. No i ja myślę, że te zwierzaki to należy już prosto, drodzy Państwo, zawozić do szpitala, no bo gdzie to jakiejś tam lecznicy zawierzesz tego zwierzaka? No wiadomo, że nie. Muszą być szpitale, więc przy łóżku tam jednym czy drugim niech będą małe takie posłania, a najlepiej łóżeczka wspaniałe także dla zwierzaków, bo tu jest jeszcze jedna kwestia, że te zwierzaki już umierają i one nie zdychają, ale one umierają, a umierać to można przecież w godności. Była żona Marcinkiewicza, bo wiecie, że nasz Marcinkiewicz po kilkunastu latach płacenia prawie 5000 złotych na Izabel, to jest ten premier nasz wspaniały, został uwolniony od tego obowiązku utrzymywania swojej byłej żony, a jego jedynym przewinieniem było to, że, drodzy Państwo, wziął ślub z Izabel, której się robić nie chciało w gruncie rzeczy, a system jej pozwolił doić pana Kazimierza Marcinkiewicza na kasę. Pan Kazimierz Marcinkiewicz się odwołał i po iluś tam kilkunastu latach sąd zdecydował, że już nie musi płacić na Izabel i pan Marcinkiewicz jest szczęśliwy, bo 5 koła dawał Izabel na życie, żeby sobie żyła, ale pani Izabel się z tym nie zgadza, drodzy Państwo, bo pani Izabel właśnie powiedziała, że jest apelacja i prawniczka mecenas Martyna Kalinowska-Handu zdobyła się także na ocenę wyroku sądu. Widzicie, na kanwie tej sprawy zasadne jest postawienie pytania, czy prawo nie powinno zapewniać małżonkom określonych gwarancji także po rozwodzie. Widzicie, facetowi to chyba nie. Facetowi tutaj nie mówimy o facecie. Ale także po rozwodzie, zwłaszcza w sytuacji, gdy jeden z nich znajduje się w bardzo trudnej sytuacji finansowej i zdrowotnej, a widzicie, w szczególności gdy jest osobą z niepełnosprawnością, a niepełnosprawność ta powstała w trakcie trwania małżeństwa. I jeszcze Kazik za chwilę zostanie oskarżony, że to on wywołał niepełnosprawność, słuchajcie, Izabel i będzie musiał chyba płacić w dalszym ciągu na Izabel, bo Izabel teraz bardzo cierpi, a ona jest niepełnosprawna. Tylko nikt nie wie dokładnie, co to za niepełnosprawność, bo umysłowa to z całą pewnością. Zresztą Kazik, który się związał z Izabel, to chyba też ma coś z głową, ale dlaczego, słuchajcie, teraz Pani mecenas Martyna Kalinowska-Hadu nie sugeruje, żeby pani Izabel, skoro jest niepełnosprawna, ubiegała się o rentę na poziomie 1200 zł na przykład. A dlaczego nie? Bo chyba by nie dostała tej renty jednak, ale pana Kazika to jeszcze podoimy, jeszcze go troszkę mu śrubę dokręcimy, niech tam Kazik się jeszcze wierci, prawda, bo tego faceta trzeba wydoić. Ja już mówię, abstrahuję od wszystkiego, drodzy państwo, co ten Kazik tam przeskrobał. No ale tutaj znam paru rencistów, zniszczony kręgosłup, w lesie pracowali przez całe życie, no niestety tam jakaś kontuzja, doszło do uszkodzenia kręgosłupa, nie mogą pracować. No i renta jest 1200 zł, a za to przeżyć to się już nie da. Tym bardziej, że jaką pracę wtedy podejmiesz gdzieś tam mieszkając na terenach górskich. Ale Kazik to chyba musi się, drodzy Państwo, teraz jeszcze dodatkowo smucić. A tutaj, drodzy Państwo, na sam koniec jeszcze przesłanie, słuchajcie, od naszej wspaniałej Środziny. Środzina się wypowiedziała, pani profesorzyca Środzina, to jest ta, która oczywiście uważa, że jak jest samotna mama, która wychowuje dziecko, no samotna mama z dzieckiem i żyjąca ze swoją mamą, to jest to klasyczny przykład rodziny RTV AGD, no bo to jest rodzina, prawda, która sugeruje, że te rodziny mają prawo bycia, mają prawo istnienia. Wszystkie RTV AGD, które chcą zawrzeć te małżeństwa tak zwane jednostronne. Przy niedzieli mocno się rozmarzyła nasza Środzina wspaniała. Ona oczywiście mówi wiele wspaniałych rzeczy dotyczących życia, no bo to jest wybitny filozof nasz, filozofka, profesorzyca. Gdyby tak media zmówiły się, by nie komentować, nie prezentować, nie oceniać różnych skretyniałych polityków, skretyniałych, różnych skretyniałych, ale nie wszystkich, którzy nie potrafią zrobić i nie zrobili w życiu nic, ale to nic pożytecznego, a rządzą nami i uwielbiają obnosić publicznie swoje puste, narcystyczne, agresywne ego. Gdyby udało się ich wymazać z naszych ekranów, rozmów, komentarzy, gdyby tak cały świat Trumpów, Nawrockich, Bosaków, Braunów, Kowalskich, Kaczyńskich zapadł się medialnie pod ziemię, choćby na miesiąc, na tydzień, gdyby do głosu doszli ludzie, którzy mają coś do powiedzenia lub którzy serio troszczą się o jakieś dobro wspólne, ludzie, którzy mówią poprawnym językiem, którzy coś czytali, przemyśleli, potrafią rozmawiać, a przede wszystkim słuchać. Gdyby tak było, to byłaby to naprawdę piękna i wspaniała niedziela, gdybyśmy słuchali Sary Zielińskiej, Heni Kloski, pani Żukowskiej, pani Środziny, pani Kotuli, pana Józefa Ciuka, czy innych dziwolągów, drodzy państwo, z tego sortu RTV AGD, bo zwróćcie uwagę, że tutaj padają słowa, którzy Nic pożytecznego nie zrobili, drodzy Państwo. I także ci, którzy mówią poprawnym językiem, więc jest mowa poprawności, poprawności politycznej, co mówimy na przykład, prawda, co należy powiedzieć, jakich słów używać, żeby to wszystko było piękne. No ja się zastanawiam, słuchajcie, kto w tym dyskursie politycznym jest w stanie dorównać Braunowi. Bo Braun jest tutaj też wymieniony, którzy mówią poprawnym językiem. No ja myślę, że Braun to może śmiało rywalizować z profesorem Bralczykiem i z panem Miodkiem. No a jego przemyślenia to mogą wbijać w ziemię naprawdę kogoś takiego jak Środzina, która tam zbyt wiele nie ma do powiedzenia. No chyba że tutaj na to miejsce podstawilibyśmy na przykład jeszcze Jachirę, słuchajcie. Gdyby Jachira przyszła, to ja myślę, że takie spotkanie z lewicą w niedzielę przy obiedzie byłoby czymś fantastycznym. Więc to przesłanie pani Środziny jest naprawdę wyjątkowe i jest kapitalne. I ja zakładam, że ludzie, którzy tutaj piszą o niej, że powinna tam, prawda, pójść jednak do jakiegoś lekarza, czy jest totalnym bezmózgiem, no to tutaj nie mają racji. Tego nie wolno oczywiście hejtować, a pani Środzina ma tyle nam do przekazania wspaniałych informacji i aż strach pomyśleć, drodzy Państwo, cóż to nas jeszcze czeka. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.